Partnerami portalu motorecords kropka p l są Pensjonat Górski Potok oferuje noclegi na czas wyścigu górskiego w Siennej. Hotel Spichrz oferuje noclegi na czas rajdu gdańskiego Baltic Cup. Górny Sport. Producent klatek bezpieczeństwa, rozpórek, mocowań foteli i innych. Ireko Motorsport. Producent klatek bezpieczeństwa. Kwadrat. Z pasji do motorsportu.
Jesteś kolejny, kolejny raz w Polsce. Jak oceniasz e, w Polsce organizację zawodów na tle Mistrzostw Europy?
Mnie się w Polsce bardzo podoba na wszystkich wyścigach. Szkoda, że my w tym roku nie jedziemy i tą Limanową, bo Liman była, była dla mnie tak samo top, top zawód i ja się zawsze cieszę na, na polskie wyścigi.
Powiedz, czy coś w przerwie między sezonami zmieniłeś w samochodzie, czy jest to dalej Skoda Fabia W R C?
Ja zmieniłem to, że Fabia została, jest to W R C, no len przeszłem z grupy A do grupy E. E, mój samochód jest w domu, oryginał W R C i wynajem mam teraz e, taki specjal, który je, pochodzi z W R C, no ale ma mniejszą wagę i więcej koni.
Bardzo dobrze mówisz po polsku. Skąd, skąd ta umiejętność?
E, mój dziadek pochodzi, pochodzi z Polski, ja od malutkiego jako chłopaka jeździłem do Polski, mam tam rodzinę koło Zakopanego i to, to dlatego asi.
Motorecords kropka p l oferuje zawodnikom nagrania wideo. W celu złożenia zamówienia prosimy o kontakt e-mail. W tytule maila prosimy podać nazwę zawodów, nazwisko kierowcy i numer startowy.